O, na tym właśnie krześle zbierałby się po mnie kurz, bo nic nie robiłam, tylko siedziałam na tym krześle. Można by powiedzieć, że do niego przyrosłam jak huba do pnia dębu. Ktoś zażartowałby, że to jedyna rzecz, jaka jeszcze mnie tu trzyma. Ale nie zażartują, bo obca jest im moja fatyga. Bo trochę rdzewieję i nie bardzo wiem, co mogę z tym zrobić, więc siedzę na tym krześle. Ono też rdzewieje. Inni nie widzą, jak pęka mi grzybnia, jak usycha mój jedyny żywiciel. Zżyłam się solidnie z tym krzesłem. Odmówiłam wstawania świadomie, około tygodnia po tym, jak straciłam ochotę na świat inny niż mój pokój. Właściwie go nie opuszczam. Lubię siedzieć przy zgaszonym świetle. Wtedy unaoczniam sobie, jak bardzo nie wiadomo, gdzie kończy się krzesło, a gdzie zaczynam się ja. Krzesło to jeden z najbardziej skromnych mebli. Spogląda zapewne na łóżko darzone nieprzeciętnym uwielbieniem codziennie i wzdycha pod cudzym ciężarem. Obojętne są wszystkim jego skromne zresztą wnętrze i rozterki. Szafie poświęcamy pośrednio więcej uwagi, prowadząc niezwykle detaliczne studium osobowości przez wertowanie ubrań. Nawet jeśli zachoruje, jakaś część jej się opatrzy, podrze, podniszczy, nie winimy jej za drobne ułomności. Jak zęby, leczymy ją kosztownym wypełnieniem, aż znów przyjdzie czas poszerzenia kompetencji tego mebla. Ile razy w życiu zmieniałeś szafę? Krzesłu nie wolno skrzypnąć, w rozpaczy z samotności złapać kabla odkurzacza. Ponadto zabroniono mu samostanowienia. Oczekuje się regulowanej wysokości, wygodnego oparcia i niezbyt szerokich podłokietników. A szafa? Jej wolno być i nikt nie ma do niej pretensji. Ma być szafą i to wystarczy. W ciemności można sobie unaocznić więcej niż przy świetle. Mentalnie, duchowo przyjrzeć się naprawdę, naprawdę. Nie sądzę, żeby było coś piękniejszego niż ten moment, gdy nic nie wiesz. Nic oprócz tego, że to właśnie jest prawda. Gdy byłam małym, nieocieszanym krzesłem, wrzucono mnie do głębokiej wody. Ciemność mnie zalała i wtedy otworzyłam oczy, piekły nieznośnie. Pieką nadal, ale inaczej patrzeć nie umiem. Inaczej patrzeć się nie da, tylko przez śrubki. Niekiedy panicznie boję się niewiedzy, więc zapycham sobie uszy watą przypadkowych stwierdzeń i pomysłów na siebie i na swoje krzesło. Tonący brzytwy się chwyci. Więc chwytam się i wmawiam sobie, że wcale nie boli. Oczy szeroko zamknięte. Ciemność jest groźna. Ja w ciemności długo nic nie zobaczyłam. Przyszedł czas wynurzyć się z toni. Poziom wody po- podnosił się z moim ciężarem, aż zapomniałam, gdzie jest powietrze.
O ile kiedykolwiek jakieś było. I tak zostałam. Nie wiedząc nawet, gdzie się kończy krzesło, a gdzie zaczynam się ja.